Dobry wieczór Państwu. Faktycznie to dla mnie wielki zaszczyt i honor, że mogę dzisiaj w tym szczególnym dniu reprezentować prezydenta miasta Bielska-Białej, pana Jarosława Klimaszewskiego, na tym wieczorze, który będzie inaugurował ten przepiękny festiwal. Stąd też jako reprezentant gospodarza Bielska-Białej bardzo się cieszę i witam na naszej bielskiej ziemi tych wszystkich wspaniałych artystów, którzy podczas trwania tego festiwalu podzielą się z nami albo podziel-, dzielą się z nami cząstką siebie, bo tak naprawdę w tych pracach zaklęty jest przecież ten ich sposób widzenia świata. Witam Was wszystkich, drodzy artyści w Bielsku-Białej.
Na naszym festiwalu, tak jak powiedziałam, jest dwadzieścia wystaw głównych. To są wszystko polskie premiery. Zapraszamy dwudziestu artystów z dwudziestu krajów świata. Mamy Amerykę, Afry- Azję w tym roku i oczywiście Europę. Dlaczego dwadzieścia krajów świata? Dlatego, że y, jest bardzo dużo tej fotografii, tak? Fotografia jest bardzo wielu, wie, wiele krajów, ale fotografia jest jedna, jest jeden świat fotografii. I poprzez to, poprzez zapraszanie ludzi z tak wielu kręgów kulturowych chcemy wam pokazać, czym się różnimy, że jeden patrzy tak, a drugi patrzy tak, jeden ma problemy takie, a drugi ma problemy takie. Troszeczkę inaczej komentujemy rzeczywistość w zależności od tego, gdzie jesteśmy wychowani, ale łączy nas jedno, łączy nas jakby to, że wszyscy jesteśmy ludźmi, to, że mamy w sumie, jak już dojdziemy do tej wierchuszki, to w sumie mamy te same problemy.
Moi kochani, no i niech wybrzmi ta sentencja. W imieniu prezydenta Bielska-Białej, pana Jarosława Klimaszewskiego, dziewiąty Foto Art Festival imieniem Andrzeja Baturo uważam za otwarty. Wielkie brawa!